Każdy czyni dobro tylko na swój rachunek i błędy robi też tylko na swój rachunek. Moje cnoty i moje błędy liczą się tylko na moje sumienie, nigdy na sumienie innych. Cześć! Tu podcast Myślnik Stankiewicza, czyli rozmowa człowieka z człowiekiem o wszystkim, co dla człowieka istotne. Dzisiaj porozmawiamy o tym, że cudze błędy to są cudze błędy, nie mniej i nie więcej. Żeby budować zdrowe relacje, żeby żyć w społeczeństwie, musimy umieć oddzielić cudze błędy od siebie samych. Musimy umieć nie brać ich na swój rachunek. Jak to zrobić? O tym będzie dzisiaj. Jeżeli chcecie szkolenia w swojej firmie z tego, jak to zrobić, to piszcie maila i zaraz wszystko dogadamy. A jeżeli ktoś z Was lubi formę pisemną, to zapraszam na stoickiego maila stoickiglos.pl. A teraz przejdźmy już do tematu, do naszej dzisiejszej rozmowy, która jest kontynuacją tego szerokiego cyklu, który trwał ostatnie kilka tygodni, o tym, jak nie przejmować się opiniami innych. O tych opiniach innych mówiliśmy jako o czymś, co jest odnoszone do nas niejako bezpośrednio. W szczególności chodziło o różne takie, wiecie, nieprzychylne uwagi, krytykę, hejt, czy w ogóle nieproszone rady, które de facto też są zawsze krytyką. Mówiliśmy o tym, jak nie przejmować się opinią innych w tym znaczeniu, żeby nie pozwalać słowom, radom, krytykom czy hejtom innych zepchnąć nas z kursu życia i z działań, które wybraliśmy. I teraz potrzebujemy tu jeszcze czegoś, potrzebujemy jeszcze takiego bardziej zasadniczego, głębszego, mocniejszego powiedzenia sobie, że jeżeli inni ludzie wygłaszają jakieś opinie na nasz temat czy jakikolwiek inny, no to te opinie są tym właśnie, są opiniami innych, a w szczególności błędy innych ludzi są błędami innych ludzi, a nie naszymi błędami. Każdy czyni dobro tylko na swój rachunek i błędy robi też tylko na swój rachunek. Moje cnoty i moje błędy liczą się tylko na moje sumienie, nigdy na sumienie innych. I tak samo dobre uczynki i złe uczynki innych obciążają ich sumienie, a nie moje. Stoicy powiedzą, że stoicką cnotę, stoicką mądrość można zdobyć tylko na własny rachunek, w tym sensie, że ja nie mogę jej zdobyć przypadkiem. No, przypadkiem można, powiedzmy, wygrać na loterii, można przypadkiem dostać spadek, no ale nie da się przypadkiem Stać mądrym i porządnym człowiekiem. To zawsze jest własna praca, praca na swój rachunek. Zaraz to będziemy rozwijać w szczegółach, ale zanim do tego przejdziemy, jeszcze taka rama intelektualna, w jaki jeszcze sposób o tym wszystkim myśleć. Otóż niezależnie od tego, czy jako ludzie jesteśmy realnie wolni, czy nie jesteśmy wolni, niezależnie od tego, czy istnieje, mówiąc szumnie, ta słynna wolna wola, czy nie istnieje, to my i tak musimy i powinniśmy traktować innych, siebie samych i w ogóle życie tak, jakby ta wolna wola istniała. Tak? Musimy przyjąć, że nasze zasługi i nasze błędy są nasze własne, a zasługi i błędy innych należą do innych, bo inaczej po prostu się nie da żyć. Inaczej nie ma mowy o odpowiedzialności, o wiarygodności i jeszcze o paru innych rzeczach. Bez tego nie ma relacji, nie ma społeczeństwa, jest tylko Kononowicz, czyli niczego nie ma. I podkreślę tutaj parę razy w tym dzisiejszym naszym spotkaniu, teraz po raz pierwszy, że w dzisiejszej naszej rozmowie nie chodzi o to, że my mamy być egoistami. Chodzi natomiast o to, że mamy stale pamiętać, że tym, z czym my możemy i powinniśmy sobie w pierwszym rzędzie radzić, są nasze własne błędy i problemy. To z nimi mamy w ogóle jakąkolwiek szansę się uporać. Z błędami innych ludzi? No niespecjalnie. I teraz jak to wygląda w szczegółach? Weźmy sobie jakiś dobry przykład i dobrym przykładem, myślę, będzie Krystian. Może być też Julka, która ukradła batonik w sklepie i to jest jej błąd na jej rachunek. Może być też Adam, który jest po prostu cholernym egoistą, myśli tylko o sobie i innych ludzi zawsze wykorzystuje w jakiś niefajny sposób i to jest jego błąd na jego rachunek. Ale myślę, że najlepszym przykładem będzie Krystian. Krystian, myślę, że znacie Krystiana, każdy z nas ma swojego Krystiana. Krystian to jest ojciec innego dziecka w przedszkolu, do którego chodzi nasze dziecko. Widujemy Krystiana w szatni, jest jakiś tam, wiecie, cześć, do widzenia, no ale widzimy, że Krystian zachowuje się wobec tego swojego dziecka w jakiś taki sposób, który nam się nie do końca podoba. To znaczy właściwie w ogóle nam się nie podoba. No Krystian robi jakiś błąd rodzicielski, strofuje to dziecko za coś, za co my nie uważamy, że należy dzieci strofować. Odzywa się do tego dziecka jakoś tak, jak my byśmy się nigdy nie odezwali. Ale uwaga, zaznaczam, to nie jest tak, że Krystian to swoje dziecko od razu bije. Jeżeli by bił, no to wtedy kręcimy inbę. Mamy prawo, a nawet obowiązek zainterweniować, zareagować.
Rzecz w tym, że Krystian robi coś mniejszego. Krystian robi coś poniżej, jakby to Bartosiak powiedział, poniżej progu wojny, poniżej progu naszej interwencji. I to jest o tyle wdzięczny przykład, że z jednej strony, popatrzcie, jak ktoś bije dziecko i my to widzimy, no to powinniśmy zainterweniować, powinniśmy zareagować. Z nieczulicy mówimy stop, prawda? Ale z drugiej strony w tych mniejszych sprawach no nie bardzo należy reagować, tak? Jeżeli to są jakieś błędy, no, które są, no nie są biciem dziecka, ale są po prostu czymś, z czym my się osobiście nie zgadzamy, no to niestety tutaj reagować, jakby wtryniać się w to nie powinniśmy. Nie ma nic gorszego niż inni rodzice, którzy się wpieprzają, mówiąc krótko, wpieprzają nos w nie swoje sprawy. To już Sartre powiedział, że piekło to inni, a my możemy dodać, że piekło to inni rodzice, w szczególności ci, którzy mają swoje uwagi, swoją krytykę i wchodzą w nasze sprawy. I tutaj ładnie, myślę, widać, co to znaczy, że cudze błędy są cudze. To w żadnym sensie i w żadnym rejestrze nie jest naszą winą, że Krystian coś robi źle w tym swoim ojcostwie. W żadnym sensie to nas nie obciąża. To są jego błędy, to obciąża jego relację z dzieckiem, a nie naszą. I ten przykład mi się podoba naprawdę z Krystianem, tak nieskromnie zaznaczę, bo tutaj dobrze widać, że mówiąc kolokwialnie, w życiu każdy grabi sam sobie. Na razie mówimy kolokwialnie, cytaty ze starożytnych stoików będą za chwilę, bo zobaczcie, nie ma w ogóle wyobrażalnego scenariusza, nie ma takiej konstrukcji, nie ma takiej trajektorii, w której te błędy w rodzicielstwie Krystiana obciążają czy spadają na nas i na nasze dziecko. Jeżeli Krystian źle buduje relacje ze swoim dzieckiem, no to się kiedyś odezwie z pewnością czkawką, ale to odezwie się Krystianowi, a nie nam. Nie ma takiej możliwości, żeby to nam nie przeskoczyło. I tak samo będzie oczywiście z moimi błędami, bo podstawowy myk wszelkiej etyki się kłania. Dla innych, no to ja jestem ten inny. Dla innych to my jesteśmy ci obcy, ci zewnętrzni. W matematyce byśmy powiedzieli, że to jest relacja tak zwana zwrotna. Ja jestem równie cudzy dla Krystiana, jak Krystian jest cudzy czy inny dla mnie. Więc moje błędy obciążą moje konto. Jeżeli źle zbuduję relację ze swoim dzieckiem, to moją relację z dzieckiem obciąży, a nie relację Krystiana. I tutaj jest właśnie miejsce na kolejne podkreślenie, myślę, że to nie jest żaden egoizm. Po prostu na tym polega To jest tak naprawdę odpowiedzialność na tym polega i w ogóle dorosłe życie, chciałoby się powiedzieć, na tym polega. W pewnym sensie nie da się w ogóle inaczej. Cudze błędy są cudzymi błędami w tym sensie, że musimy przyjąć, że każdy z nas, każdy człowiek jest wolny i odpowiedzialny na swój rachunek. Bez tego nie zbudujemy nigdy żadnej zdrowej relacji. Bez tego w ogóle życie społeczne nie będzie miało sensu. No zobaczcie, jeżeli byśmy sobie zaczęli z Krystianem komentować wzajemnie, jak my się do tych dzieci odnosimy, no to zaraz doszłoby do bijatyki w tej przedszkolnej szatni, no a tego chyba nie chcemy, prawda? Musimy poniekąd, nie mamy innego wyjścia, jak tylko przyjąć, że Krystian jest samodzielną, odpowiedzialną jednostką, która odpowiada za swoje dzieci. Po prostu nie da się inaczej o tym myśleć. Nie ma takiej możliwości, żebym ja wychowywał i ogarniał swoje dzieci, a jednocześnie dzieci Krystiana, prawda? Nie ma takiej możliwości ani logistycznie, ani koncepcyjnie. I teraz cytaty. Epiktet to będą diatryby, księga czwarta, punkt, rozdział 6. Epiktet pisał, że nikt nie ma władzy nad cudzym rozumem. I to jest dokładnie to. Ja nie mogę Krystiana w żaden sposób zmusić, żeby on się zaczął odnosić do swoich dzieci inaczej. Okej, tak jak powiedziałem, jeżeli by zaczął to dziecko bić, no to mogę i powinienem zainterweniować, to jasne. Niemniej to i tak będzie tylko doraźna, chwilowa interwencja. Z zasadniczych, długofalowych decyzji wychowawczych o tym, jak ta relacja jego z dzieckiem ma wyglądać, jak ona ma być ustawiona, no to ja nie podejmę za niego tej decyzji i nie wezmę za nią odpowiedzialności. I znów, tu się kłania podstawowa zasada, że odpowiedzialność może być tylko tam, gdzie jest jakaś sprawczość. Ja nie mogę po prostu odpowiadać za coś, na co nie mam wpływu. Jeżeli ma być odpowiedzialność, no to musi być pewna forma kontroli. Muszę mieć wpływ na to, za co mam odpowiadać. Nie mogę ponosić odpowiedzialności za decyzję Krystiana, no dlatego, że one nie są moimi decyzjami. W ogóle za cudze decyzje odpowiadać nie mogę. Nie mogę ponosić za nie odpowiedzialności. I to jest, zwróćcie uwagę, no samo serce stoicyzmu. Ja jako podmiot moralny, jako człowiek, ja muszę się skupić na tym, co zależy ode mnie. No a ode mnie zależy, w jaki ja sposób staram się kształtować relacje z moją córką, a nie to, w jaki sposób Krystian buduje relacje ze swoimi dziećmi. I zwróćcie uwagę, że tak naprawdę w tym się wyraża mój szacunek tak naprawdę do wszystkich Krystianów tego świata.
Ja ich traktuję jako odrębne, odpowiedzialne podmioty, które podejmują świadome decyzje. Nawet jeżeli się z tymi decyzjami nie zgadzam, to daję im do tego prawo. Wiem, że to tak działa. Nie biorę odpowiedzialności za te decyzje na siebie. Szacunek dla drugiego człowieka polega na tym, że ja zakładam, że podejmuje on czy też ona swoje decyzje w sposób wolny i świadomy, że ja traktuję tego drugiego człowieka, tę drugą osobę jako osobę dorosłą, autonomiczną i świadomą. No i cóż, ten szacunek do drugiej osoby polega również na tym, że daje jej prawo do popełniania błędów. I teraz tak, można na to spojrzeć jeszcze w inny sposób. Tutaj dwa cytaty będą. Znów Epiktet, Diatryby, Księga czwarta, rozdział 6 znowu. Epiktet pisze mianowicie, że gdybyś, to jest cytat, gdybyś podjął próbę przekonania wszystkich ludzi, to byś próbował czegoś, czego nawet sam Zeus nie mógłby dokonać. Koniec cytatu. Seneka z kolei analogicznie pisze, to jest jego traktat o gniewie, Księga pierwsza, rozdział 9, punkt 4. Seneka pisze, że jeżeli mędrzec stoicki chciałby się gniewać niejako proporcjonalnie do ilości zła i błędów ludzkich na świecie, no to by musiał nie tyle gniewać się, co oszaleć. Co z tego wynika? Chodzi o to, że nie możemy brać na siebie cudzych błędów, bo ludzi, którzy te błędy popełniają i tych błędów jest po prostu za dużo. Jeżeli do mojego własnego rachunku dopiszę sobie, czy zacznę sobie dopisywać te błędy innych, no to zawsze ten rachunek będzie na minusie. Ja się zawsze pod tym ciężarem zapadnę. Nikt tego nie uniesie. Jedyny sprawiedliwy podział, jakby jedyny sprawiedliwy podział rachunku sumienia, chciałoby się powiedzieć, jest taki, że każdy swoje błędy bierze na siebie. Tylko wtedy jesteśmy w ogóle w stanie coś naprawić, no bo wtedy możemy, jakby dajemy sobie prawo, dajemy sobie przestrzeń do tego, żeby skupić się na tym, co możemy naprawiać, czyli na naszych własnych błędach. A propos trochę tej Wielkanocy, która jest zaraz, no chciałoby się powiedzieć, że żeby wziąć na siebie grzechy świata, to potrzeba było Chrystusa, ale On był tylko jeden. My, zwykli ludzie, nie możemy brać na siebie błędów innych, bo ten worek z cudzymi błędami jest zawsze nieskończony, a na jego dnie zawsze jest rozczarowanie. Jeżeli będziemy chcieli ludzi naprawiać i naprawiać, no to zawsze w pewnym momencie, jeżeli będziemy brać te błędy cudze na siebie, jeżeli będziemy myśleć nimi, jeżeli będziemy czynić je jakby podstawą swojego działania, to zawsze w pewnym momencie się prędzej czy później Zniechęcimy się. No a jeżeli się zniechęcimy na pewno, to po co w ogóle zaczynać, skoro ostatecznie i tak to od nas nie zależy, żeby naprawiać cudze błędy i innych ludzi. Stoicy tutaj bardzo wyraźnie radzą, że lepiej skupić się na tym, jak zawsze, no co możemy zmieniać, czyli na własnych błędach, które możemy starać się naprawić i na poprawianiu samych siebie. I uwaga, to nie znaczy, jeszcze raz podkreślę, że mamy myśleć tylko o sobie. To nie znaczy, że mamy tych błędów innych ludzi nie widzieć. Nie, nie, nic z tych rzeczy. To znaczy po prostu tyle, że mamy mieć świadomość, że te cudze błędy nie obciążają nas, nie obciążają naszego sumienia i nie przekreślają naszego szczęścia. No bo wiecie, padło słowo szczęście, no i jakimś ostatecznym celem tego wszystkiego no jest żyć w sposób mądry, dobry, konstruktywny, optymistyczny, satysfakcjonujący, czy po prostu jednym słowem szczęśliwy. Celem stoicyzmu jest życie w sposób szczęśliwy, tak? Pursuit of happiness, jak to jest zapisane w naszej epoce. No a tego jednego możemy być absolutnie pewni, że nie będziemy szczęśliwi, jeżeli będziemy brać na siebie błędy innych, te cudze błędy. Nie będziemy szczęśliwi, jeżeli będziemy nasze szczęście czy nasze poczucie satysfakcji, dobrostanu w życiu, jeżeli będziemy to uzależniać od tego, czy inni robią błędy, czy ich nie robią. W ogóle, jeżeli naszą satysfakcję i nasze szczęście będziemy uzależniać od tego, co robią inni, no to nigdy na tym dobrze nie wyjdziemy. Dlatego, że inni ludzie, ich poglądy, myśli, zachowania, no oni są zawsze niezależni od nas. Nic, co zrobi drugi człowiek, nie zapewni mi tak naprawdę szczęścia. Ale nie jedno z tego, co ten drugi człowiek może zrobić, wystarczy, żeby mi zapewnić nieszczęście. Więc jeszcze raz, inni ludzie, ich poglądy, myśli, słowa, zachowania i ich błędy są zawsze niezależni od nas. I cały dzisiejszy podcast jest w pewnym sensie o tym, że tak powinno po prostu zostać. My mamy się skupić na tym, co jest od nas zależne. Ale i w drugą stronę. Inni ludzie powinni się skupić na tym, co jest zależne od nich. I powinniśmy im zostawić do tego prawo, powinniśmy im dać tę możliwość, no i cóż, nie wtryniać się w ich sprawy bez potrzeby i nie brać ich błędów na swój rachunek. Ani nie powinniśmy obciążać się błędami innych, ani nie powinniśmy ingerować w ich sprawy tam, gdzie ten wybór należy tak naprawdę do nich. Inaczej, w przeciwnym wypadku, no popsujemy, utoksycznimy sobie wszelkie relacje, sami sobie będziemy odbierać sprawczość, sami siebie będziemy unieszczęśliwiać i innych też będziemy unieszczęśliwiać.
I na koniec jeszcze raz przypomnę, to nie jest żaden egoizm czy jakieś oderwanie się od innych ludzi. Jest dokładnie odwrotnie. To jest droga, jedyna tak naprawdę droga, żeby budować zdrowe, sensowne relacje z innymi ludźmi. Tylko w ten sposób będziemy się mogli wspólnie cieszyć i wspólnie pracować nad swoją poprawą. No w przeciwnym wypadku będziemy po prostu mnożyć ogólną nieszczęśliwość. Skoro już to słowo szczęście tutaj eksplorujemy. Na to też jest ładny cytat u stoików, to znowu Epiktet, Diatryby, Księga trzecia, punkt 24. Cytuję: nie po toś się urodził, żebyś wespół z innymi był nikczemny i nieszczęśliwy, lecz po to, byś wespół z innymi radował się szczęściem. Koniec cytatu. A wspólnie cieszyć się będziemy mogli tylko wtedy, kiedy będziemy budować to szczęście tam, gdzie się w ogóle je da zbudować, czyli w rzeczach, które zależą od nas. Tylko wtedy nasze szczęście, nasze poczucie satysfakcji i takiego zadowolenia zasadniczego z życia będzie mogło być trwałe, jeżeli będzie zbudowane na trwałych podstawach, czyli będzie oparte na tym, co od nas zależy, czyli na własnej poprawie, na pracy nad sobą i na pracy nad własnymi błędami, a nie nad błędami innych. I z całą pewnością innym nie pomożemy, jeżeli sami siebie zaniedbamy i pogrążymy we własnych błędach. A to jest zawsze łatwo zrobić. Łatwo się zaniedbać i łatwo się samemu unieszczęśliwić, tylko że to jest zawsze próżna ofiara. Nikt nie będzie z tego powodu bardziej szczęśliwy. Inni nie unikną swoich błędów ani nie staną się lepsi czy szczęśliwsi dlatego, że my zaniedbaliśmy samych siebie. Z tą myślą Was zostawiam na dzisiaj, a za tydzień zapraszam do niespodzianki. Dwa najbliższe odcinki będą trochę z innej bajki. Jak obiecałem, w tym podcaście nie będziecie się nudzić. Z okazji rocznicy, która przypada 10 kwietnia, zrobimy pewną wycieczkę. Jeżeli macie typy dokąd, to piszcie w komentarzach. Kto zgadnie, ten wygrywa kangurka. I oczywiście, żeby nie przegapić następnych odcinków, followujcie koniecznie tam, gdzie słuchacie. Dzięki śliczne i do usłyszenia.